Jako kolejny zgłosił się pan Mikołaj Wild, reprezentujący Tak dla C P K. Bardzo proszę.
Dzień dobry. Na początku chciałem wyrazić satysfakcję, że w spółce kontynuowane są prace, które rozpoczęto w poprzednich latach oraz liczba szkód w projekcie nie jest tak duża, jakby mogła być. Jeżeli chodzi o zmiany, które nastąpiły w projekcie w ostatnim roku, to wydaje mi się, że najważniejszą zmianą, która tutaj była jedynie szczątkowo omówiona, to była zmiana w programie Centralnego Portu Komunikacyjnego, czyli zmiana najważniejszego dokumentu tak naprawdę takiej mapy drogowej, która określa, czym program C P K jest. I ta zmiana została przyjęta trzydziestego pierwszego grudnia. I do treści tej zmiany będę odnosił się podczas swojej wypowiedzi. Od strony wydatkowej nie jest ta zmiana aż tak przerażająca, bo liczba wydatków Skarbu Państwa została ograniczona tylko o trzy miliardy złotych względem poprzedniego programu. Natomiast to, czym dysponujemy, i to dzięki temu, że Stowarzyszenie Tak dla C P K opublikowało treść programu, to jest, można powiedzieć, używając legislacyjnego języka, nowy tekst jednolity. Moje pierwsze pytanie w takim razie, czy jest jakikolwiek dokument, gdzie omówione by zostały wszystkie zmiany, które zostały wprowadzone do dokumentu, do poprzedniego programu? Ponieważ no, pewne zmiany są oczywiste, tak? Na przykład usunięto fragmenty, które wskazywały konkretne wymagania wobec inwestora strategicznego. No, oczywiście trzeba było je usunąć, ponieważ P P L by ich nie spełnił. Więc to można zrozumieć, dlaczego, dlaczego zostały wprowadzone te zmiany. Natomiast trudno jest powiedzieć, dlaczego ograniczono udział inwestorów. Czy wynikało to finansowy? Czy wynikało to z tego, że potrzeby wydatkowe po stronie C P K u są mniejsze, czy też z tego, że po prostu polskie porty lotnicze nie będą w stanie ich udźwignąć? W programie, w nowej treści programu wieloletniego ograniczono również ilość linii kolej, liczbę linii kolejowych objętych wnioskami o decyzje środowiskowe w trzydziestym drugim roku. Stara treść programu przewidywała o siedemset siedemdziesiąt osiem kilometrów linii kolejowych, czyli ponad dwukrotnie więcej linii kolejowych, które będą w trzydziestym roku objęte decyzjami środowiskowymi. Wykreślono również fragmenty, które mówią, że te inne linie kolejowe stanowią elementy sieci T E N T. I chciałbym zrozumieć po prostu, co stało za tymi zmianami. Czy mam rozumieć, że zgodnie z nowym planem wieloletnim w momencie zakończenia obecnej perspektywy unijnej, czyli w dwa tysiące trzydziestym drugim roku, nie będziemy mieli już nie decyzji środowiskowych, ale nawet wniosków o decyzje środowiskowych dla takich linii jak Centralna Magistrala Kolejowa, wszystkie pozostałe szprychy, które zgodnie z deklaracjami Ministerstwa Infrastruktury wciąż podlegają badaniu. No, podlegają badaniu, będąc już wpisane na sieć T E N T. I bardzo lubię odwoływanie do efektywności, do liczby, do twardych danych, ale mam pytanie, dlaczego w takim razie z, z programu usunięto twarde mierniki sukcesu, tak, gdzie określone kamienie milowe, które mają być w określonych latach usunięte. Zostały one zastąpione procentem zaawansowania pracy. Czyli na przykład wiemy, że w określonej dacie prace na terminalu mają w trzydziestym roku mają osiągnąć sześćdziesiąt procent. To otwiera bardzo duże pole do kreatywnej księgowości projektowej. Więc e, chciałbym dowiedzieć się, dlaczego po prostu tak poluzowano te lejce, które e, poprzednio program i twórcy programu sami na siebie nałożyli. E, na czym polegało, kolejne pytanie, na czym polegało ograniczenie kosztów dworca kolejowego z dziesięciu miliardów na dziewięć dwieście miliardów? Była mowa oczywiście przez pewien czas o podnoszeniu prędkości tam do dwustu pięćdziesięciu kilometrów w tunelu pod lotniskiem i tak dalej. Wiadomo już, że to były, te wypowiedzi były tylko marzeniami osób, które w ogóle nie miały pojęcia o inwestycji C P K. Podnosiłoby to w sposób dramatyczny koszty tej inwestycji, natomiast tutaj mamy przeciwny kierunek. Koszty tunelu pod Centralnym Portem Komunikacyjnym i samego dworca kolejowego mają zostać zredukowane o miliard. No to jest moje pytanie, to czego nie będzie, co nie będzie budowane? Kolejne pytanie dotyczy inwestycji komplementarnych lotniska, które, których zakres został zredukowany z jedenastu, blisko dwunastu miliardów, konkretnie jedenaście miliardów dziewięćset czterdzieści siedem milionów, do dwóch i pół miliarda złotych. Koszty zapewnienia paliwa i energii, czyli dość fundamentalnej inwestycji, zostały ograniczone z pięciu miliardów do sześciuset pięćdziesięciu sześciu milionów złotych, co dla osób, które znają się odrobinę na temacie, jest oczywiste, że są to koszty, które nie pozwolą na realizację. I podobnie jest z kosztami na uzbrojenie terenów Airport City i Cargo City. No i tutaj jest moje pytanie. Czy jest tak, że w tym programie celowo Państwo nie podajecie kosztów tych inwestycji, żeby pokazać, że jednak ograniczyliście koszty programu i, i ograniczacie się tylko do tego, co Skarb Państwa powinien włożyć, ale, ale nie podajecie po prostu pozostałych elementów montażu finansowego? Czy też jest tak, że nie wiecie, ile będą kosztować koszty zapewnienia na przykład bazy paliw? I ta informacja byłaby dość dramatyczna, bo na tym etapie już należałoby przyjąć pewne szacunki. Kolejnym, kolejną dosyć istotną, wręcz fundamentalną zmianą to rezygnacja z dość kluczowego projektu kolejowego, czyli ze stworzenia sieci terminali intermodalnych. To jest właściwie jedyna zmiana taka, jeśli chodzi o komponent kolejowy, jeżeli pominąć rezygnację z wszystkich linii poza Y.
To rezygnacja z wycenianej na półtora miliarda złotych inwestycji w trzy cztery kluczowe lokalizacje, które miał dla terminali intermodalnych, które miały być osią dla przyszłego rozwoju sieci tych terminali. Dlaczego skasowano te inwestycje? Jaki jest, jakie było racje, jakie analizy przemawiały za tym i, i Kujmona? I teraz ostatnie trzy pytania dotyczą już konkretnych, konkretnych spraw projektowych. Te pierwsze były chyba bardziej do tej kwestii, do tej strony politycznej stołu. Teraz bardziej pytania do spółki. Po pierwsze, na podstawie jakiej decyzji spółka zamierza ubiegać się o pozwolenie na budowę na pierwsze prace na terminalu? Czy to będzie decyzja lokalizacyjna pierwszej instancji z rygorem natychmiastowej wykonalności, która powinna już być wiele miesięcy temu, ale mamy nadzieję, że będzie w dniach. Czy to będzie decyzja lokalizacyjna plus decyzja o zezwoleniu na niezwłoczne zajęcie nieruchomości, która gdybyśmy mieli korzystne wiatry, no to mogłaby być pewnie gdzieś na wiosnę wydana. Czy też będzie to dopiero drugoinstancyjna decyzja lokalizacyjna, która będzie pewnie pod koniec roku. To ma znaczenie z punktu widzenia harmonogramu, bo oznacza, że prace budowlane rozpocz- rozpoczną się za pół roku, znaczy za rok, półtora, może za dwa lata. Kolejne pytanie dotyczy tunelu na wyjściu z Warszawy. Tutaj nie ukrywam, że zaniepokoi mnie trochę wypowiedź ministra Laska, który powiedział, że tunel na wyjściu z Warszawy, inaczej niż chcieli robić poprzednicy, będzie budowany od samego, będzie budowany wcześniej, dlatego że jak robić coś, to robić porządnie. I bardzo dobrze, że tunel na wyjściu z Warszawy będzie realizowany wcześniej, natomiast chciałbym się upewnić, czy linia Warszawa Centralny Port Komunikacyjny Łódź na pewno zostanie otwarta, zanim tunel zostanie skończony. Bo tutaj pan, pan prezes odpowiedzialny za, za komponent kolejowy też mówił o pewnym testowaniu, testowaniu linii. Bo chciałbym, żebyście państwo mieli świadomość, że jeżeli chcecie otworzyć linię Warszawa C P K Łódź dopiero wówczas, kiedy skończycie tunel, to już nie mówimy o trzydziestym drugim i moim zdaniem nie mówimy nawet o trzydziestym piątym roku otwarcia, otwarcia tej linii. Więc tutaj chciałbym się tylko upewnić, że na pewno zanim tunel zostanie ukończony, pojedziemy koleją po prostu z Warszawy do Centralnego Portu Komunikacyjnego. I ostatnia rzecz to pytanie o węzeł kolejowy C P K. To znaczy o skasowanie zachodniego włączenia Centralnego Portu Komunikacyjnego w Centralną Magistralę Kolejową. Wiemy już dzisiaj oczywiście, że liczby podawane przez Piotra Malepszaka, które dotyczyły liczby wyburzeń, okazały się niezgodne z prawdą. Ale nie wiemy, na jakim poziomie decyzyjnym nastąpiła rezygnacja z tej zachodniej, z tej zachodniej łącznicy? Czy powstało to, czy jest jakiekolwiek opracowanie, na podstawie którego ta decyzja została podjęta? Na jakim poziomie decyzyjnym? Czy można się z nim zapoznać? Czy to było, nie wiem, zarządzenie? Najbardziej właściwe byłoby tutaj co najmniej tak naprawdę zarządzenie pana ministra Laska jako właściciela programu. I jak to rozwiązanie, które jest obecnie forsowane przez spółkę, ma się do rozwiązania rekomendowanego przez ministra Malepszaka, kiedy działał jako doradca gminy Jaktorów? To też warto byłoby chyba wiedzieć, żeby móc porównać po prostu, jak tutaj nastąpiły zmiany w tym projekcie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pan Rafał Milczarski.
Dzień dobry, panie przewodniczący, szanowni państwo, panie, panie, panowie posłowie. Ja reprezentuję Stowarzyszenie Tak dla C P K i chciałbym powiedzieć zupełnie na wstępie co do wypowiedzi pana Cezarego Stachonia. Ja byłem przez siedem lat prezesem Polskich Linii Lotniczych LOT i służę nawet w kuluarach wyjaśnieniem, dlaczego nie można tych małych połączeń zamknąć, zastąpić ich tylko dużymi. Taka krótka odpowiedź jest, że trzeba te samoloty duże wypełnić i one się wypełniają właśnie z całej sieci małych połączeń. Ja jestem to gotów rozwinąć, ale dla dobra też osób, które oglądają komisję, chciałbym powiedzieć, że to nie jest szaleństwo, że, że takie proste rozwiązanie, jakie panu przyszło do głowy, ono nie zostało zrealizowane, tylko po prostu no, wynika to z konkretnego, z konkretnej specyfiki rynku lotniczego i działalności wykonywanej przez Polskie Linie Lotnicze LOT, a ta działalność to jest działalność hubowa, czyli przewoźnika przesiadkowego, który wykorzystując hub lotniczy po prostu zasila go z różnych kierunków i na te największe samoloty zbiera po prostu połączenia z, z całych regionów, z bardzo wielu miejsc, w tym również z tych niewie-, niewielkich samolotów, które właśnie dlatego, że to jest przewoźnik lotniczy hubowy, muszą latać często i stąd jest tych kilka połączeń dziennie do różnych miejsc na świecie. A teraz pytania i, pytania i wątpliwości dotyczące projektu. Szanowni Państwo, jest taka piękna łacińska sentencja errare humanum est, persevere autem diabolicum. Jest ludzką rzeczą mylić się, ale utrzymywanie się w tym błędzie to jest akt diaboliczny. Ja bym chciał bardzo prosić obecnie odpowiedzialnych za realizację projektu C P K, aby dla przykrycia błędu, którym było krytykowanie tego projektu przed wyborami, w trakcie wyborów i po wyborach, nie brnęli w diaboliczne akty dalszych błędów, dlatego że za te błędy będziemy musieli płacić autentycznymi złotówkami, gigantycznymi kosztami i te błędy będą bardzo trudne do odwrócenia.
Szanowni Państwo, my oczywiście nie usłyszeliśmy dzisiaj, czy na dworcu, dworcu kolejowym w Centralnym Porcie Komunikacyjnym będzie cztery czy sześć peronów. Natomiast z wiedzy naszej, jaka jest dzisiaj, być może ona się zmieni, ale jeżeli jest tak, że mają, ma, ma tam być, mają być tam perony bez krawędzi peronowych i mają być cztery tory, na których będą po prostu przejeżdżać pociągi przez C P K, to ja apeluję w imieniu, w, w imieniu Stowarzyszenia Tak dla C P K o nierealizowanie tego typu idiotycznej koncepcji, dlatego że przejeżdżanie jakiegokolwiek pociągu przez dworzec C P K bez zatrzymania jest uniemożliwieniem przewoźnikowi zabrania, zabra, zabrania pasażerów, jest uniemożliwieniem pasażerowi wejścia na pociąg, przez który mógłby, z którego mógłby skorzystać. I mówiąc krótko, jest kompletnie, to jest zbrodnia transportowa, tak nie powinno być. Po to właśnie C P K jako dworzec lotniczy został, został zaprojektowany w miejscu, w którym się przecinają te główne dwie potencjalne magistrale kolejowe z możliwością dobudowania dodatkowych szprych, żeby właśnie każdy przejeżdżający tamtędy pociąg zatrzymywał się na Centralnym Porcie Komunikacyjnym, bo to jest po prostu jakby kolejna, kolejny element tego warszawskiego węzła kolejowego, to jest kolejna warszawska stacja, gdzie główne warszawskie lotnisko będzie, będzie za pomocą tej stacji kolejowej obsługiwane. I jako Stowarzyszenie Tak dla C P K apelujemy o to, żeby, żeby tego typu zbrodni transportowej na tym, na tym dworcu kolejowym nie, nie dokonywać. Ponownie apelujemy również i prosimy o to i prosimy też o wyjaśnienia, jakie wyliczenia, analizy, no, jakieś konkretne dokumenty decyzyjne miałyby zadecydować o tym, żeby nie budować też węzła kolejowego w takim kształcie, w jakim, w jakim on był pierwotnie planowany. A przypominam, że był ten dworzec, żeby ten, że był ten węzeł kolejowy planowany na, w taki sposób, żeby z każdego kierunku i na każdy kierunek za, zaplanować bezkolizyjny wjazd i wyjazd. Pamiętajmy o tym, że ten, że ten system transportowy, ten system kolejowy jest budowany nie na kolejne dziesięć czy piętnaście lat, tylko na kolejne sto, sto pięćdziesiąt lat. I to oznacza, że taki skomplikowany węzeł będzie konieczny, a, a nie zbudowanie go obecnie, zwłaszcza jeżeli będziemy część tego węzła przykrywać po prostu infrastrukturą lotniskową, no to będzie kolejna zbrodnia transportowa, bo nie wybuduje, nie wybudujemy go dzisiaj, będziemy musieli go być może budować kosztem wielokrotnie wyższym w przyszłości, co będzie dodatkowo zaburzać, zaburzać działanie, potencjalnie zaburzać działanie lotniska i rujnować cały ten projekt. Kolejny przykład, no to jest jak w soczewce widać, kwestia Kalisza, tak? Jeżeli mamy za trzy miliardy zbudować obwodnicę, która <laughs> spowoduje zaoszczędzenie trzech minut i wykluczenie mieszkańców Kali, Kalisza i aglomeracji kalisko-ostrowskiej z możliwości korzystania z tej systemu kolei szybkich prędkości, no to, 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 to jest po prostu kolejna aberracja. Ja bym chciał powiedzieć i zaapelować też do, do parlamentarzystów z Kalisza. Nie dajcie się zwieść, bo to wcale nie będzie tak, że jeżeli nawet będą tam tory i możliwość połączenia, to dla Kalisza potem ktoś będzie specjalnie otwierał tego typu połączenia. Tu właśnie klucz w systemie polega na tym, że każdy pociąg albo co drugi pociąg przejeżdżający przez ten Kalisz ma się w nim zatrzymać. Nie, nie dajmy się zwieść temu, że będziemy potem te pociągi będą omijać, te pociągi szybkich prędkości będą omijać Kalisz co do zasady, ale sobie jakieś tam pociągi zostaną uruchomione, bo to jest po prostu fundamentalna nieprawda. Pociąg, który będzie jechał z Poznania przez Kalisz, ja nie mówię, że każdy się ma zatrzymać, ale niech się co drugi zatrzyma i wtedy jest to faktyczny zysk, fundamentalna zmiana dla mieszkańców Kalisza i, i aglomeracji. Jeżeli tak nie będzie, jeżeli tak nie będzie, a, a, budowanie, a budowanie obwodnicy Kalisza, tej kolejowej, właśnie ma służyć temu, że tak nie będzie, czyli wracamy do tej koncepcji, która, do, do której powinniśmy wrócić, czyli tego wariantu numer dziewięć, jednak, no to, no, no to my widzieliśmy to już za, za pomocą centralnej magistrali kolejowej. Zamiast zbudować linię pasażerską, która by się zatrzymała w miastach po drodze, typu miasto na przykład Radom, Kielce i, i, i mogli, mogli przewoźnicy kolejowi zbierać stamtąd pasażerów, no to jedynie we Włoszczowej Północ się teraz zatrzymuje, zatrzymuje pociąg na, na, na centralnej magistrali kolejowej, bo, bo, bo linia pasażerska de facto jest poprowadzona przez szczere pole. A, przypomnę, a, a przypomnę wszystkim, że przewoźnicy to pasażerscy zajmują się przewożeniem ludzi, a nie powietrza. A ci ludzie muszą gdzie wsiąść i gdzie wysiąść z pociągu. To są takie fundamentalne rzeczy. I w końcu, szanowni państwo, kolejne pytanie i prośba o wyjaśnienie i doprecyzowanie. Według jakich analiz znajdujecie państwo uzasadnienie dla rozbudowy, jak rozumiem, zmniejszonej już rozbudowy lotniska Chopina, ale mimo wszystko w ostatnich materiałach słyszymy o tym, że ma być o trzysta metrów, już nie sześćset metrów, tylko trzysta metrów rozbudowany pirs południowy. Pirs południowy lotniska Chopina to jest de facto strefa Schengen, a nie strefa non-Schengen. Ma być tam jakaś rearanżacja niby strefy non-Schengen, być może jakieś jej powiększenie. Natomiast no, trzeba pamiętać o tym, że każda inwestycja w terminal będzie powodowała wprowadzenie obostrzeń w funkcjonowaniu lotniska Chopina. Czyli zamiast zwiększać jego przepustowość w tym, w tym kluczowym momencie, doprowadzi do jego zmniejszenia tej przepustowości do roku dwa tysiące dwudziestego dziewiątego, kiedy to niby ta inwestycja ma zostać oddana. A tymczasem jest rozwiązanie, które jest możliwe do zrealizowania, bo jest funkcjonujące już lotnisko w Radomiu, które zostało zbudowane po to, żeby dokonać administracyjnego podziału ruchu i przenieść na lotnisko w Radomiu część ruchu lotniczego z lotniska Chopina. I ta część, która mogła być tam przeniesiona, to są, to są loty czarterowe. I oczywiście, oczywiście to jest tak, że administracyjny podział ruchu jest tematem trudnym, zwłaszcza jeśli takie przeniesienie miałoby mieć charakter docelowy i bezterminowy. Natomiast jeżeli dałoby się uzasadnić to, że to jest do momentu, że takie przeniesienie administracyjne z lotniska Chopina lotów czarterowych byłoby do momentu otwarcia Centralnego Portu Komunikacyjnego, to wtedy możemy liczyć na zwolnienie tej przepustowości i to jest do, do obronienia i do udowodnienia przed Komisją Europejską. Ja apelujemy jako stowarzyszenie o to, żebyście Państwo podjęli ten wysiłek. Zamiast się, że tak powiem, politycznie naśmiewać, bo oczywiście w tej, w tej, szanowni obywatele, w tej kłótni politycznej oczywiście jest pewna, pewien, pe, pewien nawet element humorystyczny. Nagle wszyscy się zgadzamy, że C P K jest potrzebny, nagle się zgadzamy, że ten projekt jednak będzie realizowany, podczas gdy, go, gdy był krytykowany przez obecnie rządzących w sposób no, radykalnie niesprawiedliwy, no teraz obecna opozycja krytykuje i tak dalej, i tak dalej. To wszystko jest może nawet i zabawne, ale na koniec to wszyscy służymy jednemu, jednemu wspólnemu krajowi. I teraz zróbmy to w taki sposób, żeby to było efektywne. Nie wydawajmy bez sensu miliarda złotych na rozbudowę terminala. Niech ta, niech ta rozbudowa Chopina będzie, oczywiście tam, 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 jest, tam jest potrzebna likwidacja pewnych wąskich gardeł, budowa dodatkowych płyt postojowych, być może zlikwidowanie jakichś tam kluczowych elementów wąskich gardeł, natomiast no, rozbudowa terminala jest, to, to będzie bardzo trudne operacyjnie dla wszystkich przewoźników funkcjonujących na, na, na lotnisku Chopina, a zwłaszcza dla polskich linii lotniczych LOT. Więc apelujemy, nie brnijcie w to, tylko dokonajcie administracyjnego podziału ruchu. Nie wykluczajcie miast z sieci kolejowej Polski, tylko włączajmy miasta w sieć kolejową Polski po to, żeby przewoźnicy mieli jak zabierać pasażerów, bo jeśli oni będą mogli pasażerów zabierać, to będą mieli dobry biznes. A jak będą przejeżdżali przez pola w, obok, obok miasta, w którym mieszkają pasażerowie, to nie będą mieli dobrego biznesu. No i na koniec kwestia zwiększenia tej prędkości K D P funkcjonującej w Polsce. Bo oczywiście techniczna prędkość projektowania sieci K D P wynosiła trzysta pięćdziesiąt na godzinę wte, wcześniej i wynosi również teraz. Natomiast pociągi jadące w Polsce i dla potrzeb Polski miały być trasowane pociągami, taborem i, i z prędkościami dwieście pięćdziesiąt na godzinę. Dlaczego z takimi prędkościami? Właśnie po to, żeby się mogły zatrzymywać w tych mniejszych miastach. Właśnie po to, żeby ta sieć polskiego K D P w sposób Dosyć kreatywny, ale bardzo dobry, zlikwidowała wykluczenie transportowe. I teraz nagle wszyscy się tutaj zgadzamy, że, że K D P nie ma, nie ma likwidować wykluczenia transportowego. Oczywiście, że ma. Musi likwidować wy-, wykluczenie transportowe i apeluję do obywateli, żeby się, żeby się domagali od wszystkich swoich posłów tego, żeby właśnie ta nowo projektowana i budowana sieć kolei szybkich prędkości likwidowała wykluczenie transportowe. Bo to nie ma służyć temu, proszę państwa, że my mamy pobić...
Bardzo proszę zmierzać do końca, ponieważ za chwilę nie będzie czasu na udzielenie odpowiedzi.
Już zmierzam. To nie ma służyć temu, to nie ma służyć temu, panie przewodniczący, że my mamy pobić pre-, rekord prędkości jazdy pociągu w Polsce powyżej trzystu na godzinę, tylko ma służyć temu, że każdy obywatel Polski, który mieszka po drodze przebiegu K D P, będzie w stanie ze średniej lub, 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 lub dużej wielkości miasta być połączonym, a nie być wykluczanym. I dlatego o to jako Stowarzyszenie Tak dla C P K apelujemy. Nie róbcie zmian w projekcie tylko po to, aby je robić, bo zmiany, które, które proponujecie, niestety na dziś oceniamy w sposób bardzo negatywny. Dziękuję.